Witajcie kochani. Yy, dawno temu, <laughs> właściwie wiosną, to już ponad pół roku temu obiecałem wam kolejne odcinki yy, z mojej działeczki poświęcone właśnie różnym naturalnym metodom zagospodarowywania terenu i praktycznym poradom. No tak się złożyło, iż mamy już połowę października i dopiero teraz doszedłem do tego etapu, że mogę troszeczkę pokręcić z mojej działki i popracować tutaj, ponieważ byłem ostatnimi czasy bardzo zajęty i przejdźmy może do sprawy. Dzisiejszy odcinek chciałem poświęcić tej oto roślince, którą każdy z nas bardzo dobrze zna, zwłaszcza jak się w nią wejdzie w króciutkich spodenkach albo zechce zbierać gołymi rękoma. Tak, dokładnie, otóż to jest pokrzywa. I tak bardzo nielubiana, a zarazem tak bardzo ceniona przez ludzi hmm, zajmujących się naturalnym stylem życia. Chciałem porozmawiać dzisiaj o jej zastosowaniu na działce właśnie. Hmm, zanim przejdziemy do tego zastosowania, to może powiemy sobie kilka słów na temat związków odżywczych zawartych w pokrzywie, a jest ich bardzo dużo, począwszy od związków mineralnych takich jak wapń, potas, fosfor, magnez czy żelazo, po witaminy B dwa, C i K oraz witaminę A, chociaż mi się wydaje, że witamina A powinna z nazwy jako prowitamina występować, bo mm, w roślinach, o ile się nie mylę, a może się mylę, nie występuje jako witamina A, tylko w produktach odzwierzęcych, ale to nie jest tak istotne. To, co jest najistotniejsze, to to, że ma dużą ilość minerałów i związków odżywczych oraz że jest rośliną włóknistą. Yy, mało kto już dzisiaj pamięta, że do, do czasu, gdy len i konopie nie stały się popularne na ziemiach polskich, nie zaczęto ich hodować w uprawach na dużą skalę i pozyskiwać włókien do produkcji yy, tkanin bądź jakichś lin i sznurków, to właśnie taką funkcję pełniła ta oto roślinka, czyli pokrzywa. Jest rośliną włóknistą, e, innymi słowy włóknodajną, jeżeli się ją używa właśnie do pozyskiwania z niej włókien. Hmm, sprawia to, iż rozkłada się ona bardzo szybko i za chwilę sobie przejdziemy do tematu, jakim jest gnojówka z pokrzywy. Ale chciałem jeszcze omówić kilka rzeczy związanych z jej występowaniem w przyrodzie, w takiej formie, w jakiej jest, czyli rosnącej, a nie już przetworzonej jako gnojówka. Yy, ma ona kilka niesłychanych zalet. Jedną z nich jest to, iż jej korzenie bardzo dobrze rozrastają się i penetrują glebę, spulchniając ją niczym dżdżownicę.
Ziemia, która jest przerobiona przez pokrzywę, jest dosłownie jakości torfowej ziemi, którą kupujecie w sklepie. Jest to dla mnie tu bardzo ważne na działce, gdzie mam ciężką glinę i kamienie, także pokrzywa robi niesłychanie dobrą robotę. Ona jest teraz mała, ponieważ celowo ją przyciąłem, aby, aby po prostu młodsze egzemplarze wziąć do, do tej gnojówki. Kolejną zaletą pokrzywy jest to, że jeżeli w jej pobliżu rosną różnego rodzaju zioła, to ich zawartość olejków eterycznych wzrasta niesłychanie, co jest bardzo cenne, jeżeli chodzi o walory prozdrowotne, prawda? Olejki eteryczne są bardzo ulotnymi, aczkolwiek yy, niesłychanie czynnymi, aktywnymi substancjami, które właśnie są główną, czy jedną z głównych sił działających w ziołach. Yy, przejdźmy teraz może właśnie do naszej gnojówki. Najlepiej jest pozyskiwać rośliny, które są młode jeszcze przed zakwitnięciem, ponieważ jest połowa października, no to nie mamy na to szans, w związku z tym wziąłem ją, przyciąłem dwa, dwa czy trzy tygodnie temu i teraz jest taka do połowy łydek, czyli znowu jest nieco odmłodzona. Wiadomo, że to już nie to samo co na wiosnę, ale nie szkodzi. Yy... Jak wygląda procedura przygotowania gnojówki? Ścinamy sobie takie pokrzywy, najlepiej je rozdrobnić na kawałki, wrzucić do jakiejś beczki bądź do jakichś baniaków, zalać wodą i trzymać tam około dwóch tygodni, a może być dziesięć dni. Yy... Procesowi rozkładu towarzyszy intensywne wytwarzanie się gazów, w związku z czym nie wolno je zakręcać w jakichkolwiek butelkach, musi być dostęp powietrza. To po prostu mikroorganizmy, które przepracowują materię organiczną, pracują w taki sposób, jest to normalne. Yy, proces przerabiania materiału organicznego możemy przyspieszyć, hmm, eksponując taką beczkę czy naczynie na słońcu, tak żeby wzrosła temperatura, w związku z tym one pracują jeszcze, jeszcze, jeszcze szybciej. Mikroorganizmy też lubią ciepełko, tak samo jak my, więc, więc nie ma się co dziwić. Yy. Może teraz kilka słów na temat zastosowania tej gnojówki. Pierwszym zastosowaniem takiej gnojówki jest zastosowanie na pryzmie kompostowej, takiej jak tutaj. Można też oczywiście kupić sobie kompostownik o pojemności kilkuset litrów. Natomiast ja stosuję taką pryzmę ze względów finansowych, a i też po prostu sobie odpowiednio przekładam potem ten kompost z jednego miejsca na drugie, przez to jest lepszej jakości. Jakiś czas temu dosypałem mikroorganizmów i zobaczmy, co tutaj na dole. O, tu już zaczyna nam powstawać bardzo fajna ziemia po około półtora miesiącu, także, także bardzo szybko jest to wszystko przepracowywane. Są takie mikroorganizmy w takiej, w takiej postaci sproszkowane jakby, które można dosypywać, ale najlepsze efekty daje wylanie właśnie na kompost gnojówki z pokrzywy.
I co ważne, tej gnojówki do celów kompostowania nie musimy rozcieńczać. Jest tam tak duża zawartość mikroorganizmów, że one szybko przepracowują kompost, a poza tym stężenie tej gnojówki nie szkodzi kompostowi, gdyż nie są to żywe rośliny. Kolejnym zastosowaniem gnojówki z pokrzywy jest nawożenie roślin. Tu musimy używać jej rozcieńczonej w proporcji jeden do jeden, jeden do dwóch lub nawet jeden do trzech, w zależności od tego, jak długo materiał był przepracowany, czyli innymi słowy, jak yy, mocna jest ta nasza gnojówka. No i podlewamy to do ziemi, uważając, żeby nie polać po liściach. Kolejnym zastosowaniem jest właśnie zastosowanie do oprysku po liściach, co ma dwojakie znaczenie. Jedno to to, że chroni znakomicie przed szkodnikami takimi jak yy, mszyce oraz inne. A drugą, drugim atutem jest zawartość tych związków mineralnych w rozłożonych włóknach, czyli mamy tu funkcję nawożenia dolistnego. Z tym, że jeżeli chodzi o opryskiwanie z takiego zraszacza czy z innych spryskiwaczy roślin, to tu musi być gnojówka bardzo rozcieńczona, najlepiej w skali około jeden do dziesięciu, aby uniknąć poparzenia liści. Tak silna jest ona w działaniu. Hmm. Teraz może Wam pokażę, jak ta gnojówka wygląda, przy czym w tym roku zrobiłem nieco amatorską gnojówkę w kilku baniakach pięciolitrowych, ponieważ jest połowa października, więc w zasadzie użyję ją głównie do kompostu. Yy, aha, jeszcze pokrzywa zawiera bardzo duże ilości azotu, yy, co wpływa oczywiście korzystnie na rozwój roślin azotolubnych. Musicie sobie dokładnie popatrzeć, jakie, jakie rośliny mają jakie wymagania, jeżeli chodzi o azot i, i tam, tam stosować. Wszelkiego rodzaju oczywiście warzywa uwielbiają taką gnojówkę, jak i, jak i krzewy owocowe. Ale przejdźmy może teraz hmm, do tych moich baniaków. Ok, jesteśmy na miejscu. Hm, ta. Tu jest moja gnojóweczka, zaraz się jej przyjrzymy, jak to wygląda. O, wygląda to bardzo dobrze, a jeszcze lepiej pachnie. Wyjdźmy może troszeczkę na światło i zobaczmy, jak to wygląda. No, rozkład następuje bardzo szybko. Dzisiaj mamy, jeśli mnie pamięć nie myli, dwunastego. Momencik, jedenasty. O, trzynastego października, a założyłem ją szóstego. Ale jak widać, rozkład następuje bardzo, bardzo, bardzo szybko. Co mnie niezmiernie cieszy. Oczywiście O, zapach jest powalający i o to właśnie chodzi. To jest po prostu natura, nie należy się tego bać. Jak widzicie, kolor też już się robi odpowiedni. Hmm. Zakupiłem niedawno dwustulitrową beczkę, ale nie mogę jej na ten moment użyć, ponieważ ma wieczko zintegrowane. Tam są tylko takie dwa korki wlewu. Muszę wyciąć kątówką wieczko u góry, żeby móc zanurzać wiaderko, a teraz już jest jesień, więc nie potrzebuję takiej ilości yy, materiału organicznego, więc zostawię sobie ten temat na, na wiosnę. Myślę, że to chyba jest wszystko, co moglibyśmy powiedzieć tak na szybko na temat zastosowań pokrzywy w ogrodzie. Bo jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, to tu już napisano i powiedziano bardzo, bardzo, bardzo dużo, więc nie będę się na ten temat nadmiernie rozwlekał. Yy... Także cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, udanego sezonu na działce, nieustannego poszerzania świadomości i do usłyszenia. Pozdrawiam, hej!